Partnerem programu jest forum portalu media dwa kropka p l.
Paweł.
Gdzie jest winda?
Spoko, no, no tak wyszło, no co ja ci mam po powiedzieć?
Ty, dupku, dobrze się bawiłeś?
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
Spokojnie, okej? Słuchaj, dość ściemy, rozumiesz? To koniec, wiemy o wszystkim. Że Kinga jeden, siedem, jeden to ty, rozumiesz? To koniec, wiemy o wszystkim.
Ginter?
I Gonti. Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Gap Się.
Po czterotygodniowej przerwie niestety w tym tygodniu bez prezesa, ale również mamy dla Państwa bardzo ciekawy temat, a o czym dzisiaj powiemy?
A dziś w programie sukces seriali paradokumentalnych w Polsce. Dlaczego Polacy tak chętnie oglądają udawane historie z życia wzięte? Odpowiedź już za chwilę.
I dzisiaj w tych spartańskich warunkach, co szczególnie widać u Gontiego, który już nie ma ze sobą zielonej ściany, porozmawiamy sobie, no, którego zlicytowali, porozmawiamy sobie o serialach paradokumentalnych.
Bo mnie zlicytowali. Właśnie.
Powiemy między innymi o serialach takich, które możą, mogą Państwo zobaczyć na takich antenach jak T V P, T V N, no i oczywiście na Polsacie, od którego się tak naprawdę zaczęły seriale paradokumentalne, co niektórzy pamiętają rok dwa tysiące dziesiąty, kiedy po raz pierwszy na ekrany w...
I program, i program Dlaczego Ja? I, I powiem szczerze, że chyba więcej osób ogląda te seriale paradokumentalne niż, niż, niż takie twory jak Klan na przykład, tak mi się wydaje.
To znaczy ogólnie seriale paradokumentalne w swoim paśmie, bo te seriale nie są tak naprawdę nadawane, proszę Państwa, w takim paśmie, e, który można nazwać e, dobitnie zyskowym, tak naprawdę, w playtime, dokładnie.
Prime time'em na przykład.
E, te seriale są nadawane w godzinach. Podam Państwu przykład. Ramówka Polsatu składa się od godziny dziewiątej do godziny prawie osiemnastej. Składa się głównie z dziewięćdziesiąt procent to są seriale paradokumentalne, gdzie można o czternastej zobaczyć powtórkę programu Pierwsza Miłość i wiad-, i interwencja i wydarzenia.
Bardzo tanim kosztem,
A tak, reszta to są seriale paradokumentalne takie jak Dlaczego Ja, Pielęgniarki, Trudne Sprawy. No i też do tego dochodzi taki program jak Malanowski i Partnerzy, yy,
w którym miałem okazję kiedyś wystąpić nawet, ale przy, ale,
w którym Gonti miał nawet okazję wystąpić.
ale
My ją zastaniemy. Dzień dobry, zastałem Kinga.
Chyba Weronikę. Moja siostra ma na imię Weronika.
Czyli co, czyli tutaj żadna Kinga nie mieszka, tak?
Nie, mieszkam sam z siostrą, ale wyszła. Nie wiem, kiedy będzie.
Ona tu na pewno jest, muszę się z nią zobaczyć.
A, aha, o, o, o Kingę chodzi. W sumie moja siostra ma koleżankę Kingę, ona tu często przyłazi.
To może ona korzysta czasami z komputera pana siostry, bo wie pan, chodzi nam o to...
Sorry, ale chyba mi telefon dzwoni. Zresztą nie mam czasu gadać, muszę zaraz wyjść. Do widzenia.
Ale bardzo...
Jak pan?
Proszę Państwa, trzeba również wspomnieć o tym, jak już Gotti wcześniej wspomniał, że ten serial jest zrobiony przez amatorów aktorów i te koszta produkcji takich seriali są bardzo niskie. Przede wszystkim trzeba wziąć poprawkę na to, że tam jest jeden kamerzysta, który tak naprawdę lata za tymi ludźmi. Też widać również komentarze, którzy ci ludzie wypowiadają do, do kamery. Tam jest ekipa tylko dźwiękowiec, reżyser i operator kamery. I to jest cała ekipa, która się zajmuje produkcją tego serialu.
Po czym, no, musimy zwrócić uwagę na to, że są to seriale, te paradokumenty kręcone bardzo tanim kosztem. Naj-, bardzo często jest jedno prowadzenie kamery z jednego ujęcia. Wydaje mi się, że to się bardzo szybko kręci. Nie tak jak seriale typu, nie wiem, co teraz jest, Na Wspólnej i tego typu rzeczy. Tylko jednak, jednak właśnie bardzo tanim kosztem i dlatego tak dużo tego powstaje. I właśnie po Dlaczego Ja powstały Trudne Sprawy i okazało się, że jednak no, Polsat trafił na żyłę złota i można, można jednak przyciągać, przyciągnąć widza przed ekrany dzięki takim tworom. No i następne telewizje zaczęły, mówiąc już kolokwialnie, małpować Polsat. Powstała Ukryta Prawda, ale mój kolega, który oglądał Trudne Sprawy, mówi, on nie będzie oglądał małpiszonów. <laughs> Woli oglądać właśnie Trudne Sprawy, które były jednym z pionierów w Polsacie i do dzisiaj zresztą jest jego fanem. Ja też zresztą bardzo, bardzo, bardzo lubię.
Też trzeba, proszę Państwa, jeszcze wziąć taką poprawkę, bo ja wspomniałem, że są programy zazwyczaj są nadawane w takich rodzajach czasu, kiedy nie jest, nie są dochodowe te cza-, ten czas nadawania emisji tych programów. Jedynym wyjątkiem takim jest program Zdrady, który jest nadawany w czwartki o godzinie dwudziestej. I to jest po prostu, proszę Państwa, serial, który jest nadawany o godzinie dwudziestej, ale dużo ludzi by go chętnie chyba przerzuciło na godzinę dwudziestą drugą albo godzinę dwudziestą trzecią. Mimo że nie w Polsat, na głównej antenie Polsatu, albo do innej, albo do Polsatu Play, albo do Polsatu Cafe, chociaż na Polsat Cafe ten program leci, o dziwo. E, program, który opowiada o ludziach, e, którzy zdradzają, gdzie detektyw, e, zajmuje się sprawą ludzi, którzy są po prostu zdradzani. I co jest najciekawsze, te sytuacje zawsze się kończą w jakiś konfrontujący sposób.
Ale, ale, ale ile, ale ile kobiet jest właśnie w takiej sytuacji, że zastanawia się, chciałoby śledzić swojego męża albo chłopaka, czy on czasem mnie nie zdradza, czy czasem nie ma jakiejś tam kochanki, nie?
No i też to lu- dużo ludzi ogląda.
I to, to jest właśnie taki serial dla takich, <laughs> dla takich osób właśnie, nie? Też właśnie pokazuje wiele takich dylematów, które być może ma wiele osób oglądających właśnie ten serial.
Yy. No, to jest też y, godne uwagi, ale wracając, y, też dużo ludzi, przeglądając Facebooka bądź różne portale typu Fake, czy mogą zobaczyć na portalach takich jak YouTube, dużo wycinków się pojawia z, z różnych fragmentów trudnych spraw, ukrytej prawdy i ludzie to tak naprawdę nie przyjmują z taką powagą, co miało być ogólnie w zamyśle, żeby ludzie uczyli się na tych błędach, tylko tak naprawdę ludzie się, no z tego delikatnie mówiąc, śmieją.
No, Dar- Dariusz, Dariusz to chyba jest już kultowa postać w serialu Trudne Sprawy.
Dariusz,
O, witam cię, kochanie.
Co ty tu robisz?
Najdroższy szampan, jaki znalazłem, jest dla
Ty włamywa... To ty tam wlazłeś mi przez...
Dariusz Mięsny Jeż też dużo ludzi wspomina z serialu Pamiętniki z wakacji.
Trudne sprawy.
Nie to zrobiłaś.
Nie, w ogóle jak pięknie wyglądasz.
To jest...
Oj, no właśnie.
Dziękuję. A tak w ogóle to to jest y, mój, mój specjał. Jeż, mięsny jeż, który jest po prostu przesłodki. Tu ma oczka, tu ma buźkę, no po prostu wszyscy moi znajomi to uwielbiają.
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Beatką, śpiewamy mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Tego jeża jedzono u nas w domu od pokoleń. Robiła go moja babcia, robiła go moja mama. Teraz robię go ja. Chciałam, żeby wszystkim smakował i zbliżył nas do siebie.
W Ukrytej Prawdzie mogliśmy oglądać, proszę Państwa, Wampira, którego Niekryty Krytyk też skomentował na swoim kanale. Yy...
Jezus Maria!
Co to jest? Powiedz mi, co to jest, gówniarzu?
Świeczniki są mi potrzebne. Inne światło mi przeszkadza.
Piotr, ja chyba mam omamę. Powiedz mi, że to nie jest to, co ja myślę.
Krew daje mi siłę do życia.
Dużo osób oglądając takie seriale ma wrażenie, że kto to wymyślił. Tak naprawdę ja bym się zastanawiał, kogo zatrudnili, jacy są scenarzyści tych seriali, bo naprawdę niektóre historie to są naprawdę jakieś wyciągnięte z kapelusza.
No,
Chociaż w serialu takim jak Dzień, który zmienił moje życie, ta historia jest oparta na faktach. Pojawia się pomiędzy taki przerywnik pomiędzy dwoma historiami i tam jest ta historia została oparta na faktach.
wiesz, znaczy mi się wydaje, że każda z tych, z tych produkcji, ka- każdy z odcinków na, jaki, na jakichś tam pewnie faktach może być oparta, no bo przecież bardzo, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo wielu ludzi ma podobne problemy, jakieś sprawy sądowe, jakieś alimenty, jakieś, nie wiem, o na przykład był, był, był odcinek Dlaczego ja, gdzie, gdzie rodzina wynajęła mieszkanie i, i nie mogli się pozbyć tych lokatorów.
Jakie są tego prawdy? Tego nie.
Ile osób się, się z takimi problemami boryka. Też trzeba zwrócić uwagę, że bardzo wiele tych produkcji jest bardzo do siebie, jeżeli chodzi o kontekst, jest bardzo wiele produkcji podobnych do siebie, ale z czasem zaczęły powstawać takie produkcje jak Szpital, jak ulubiony przeze mnie serial Szkoła. Nie wiem dlaczego akurat <laughs> tak bardzo polubiłem serial Szkoła. Może dlatego, że
Serial Szkoła to jest naprawdę... Chociaż trzeba też wspomnieć, że serial Szkoła to chyba też tak na zasadzie powstał Szkoły Życia w T V P. I teraz nawet nie, nie wiem, nie mogę w stanie powiedzieć, który serial był pierwszy. Bo w T V P seriale paradokumentalne też o dziwo są.
wiesz co, nie oglądałem szko- Szkoły Życia, niemniej serial Szkoła no jest dosyć ciekawym y, tworem i o tyle, o ile na początku y, wiele takich, y, wiele przygód, które zdarzały się uczniom, zdarzają się naprawdę w polskiej szkole, ale teraz to już scenarzyści trochę odjechali, no bo jak ja ostatnio odcinek oglądałem, gdzie dziewczyna przyszła z jakimś urządzeniem do szkoły i zaczęła mierzyć swojemu chłopakowi ilość bakterii na skarpecie i <laughs> chłopak jej powiedział, weź sobie znajdź innego chłopaka, może będzie miał mniej bakterii.
Szkoła Życia. Yy.
<laughs> Bo po prostu...
No, widzą Państwo, właśnie o tym dokładnie mówimy, że scenarzyści po prostu swoją wyobraźnią.
Albo, sko- albo skorpion, al- albo skorpion w szkole, <laughs> chodzący po, po korytarzach szkoły. To też było dobre. No.
Dlatego mówię, proszę Państwa, ci scenarzyści są naprawdę odjechani. W, w jednym odcinku niektóry krytyk wspomniał, że akurat nie scenarzyści paradokumentu, tylko serialu dla dzieci muszą być czasami na haju, bo te niektóre rzeczy to tak naprawdę oni muszą wymyślać sobie w takie...
To znaczy, powiem ci, Ginter, no dobra, może też trochę ja, ja przesadziłem, no bo ja, y, mój kolega w podstawówce, no to kiedyś y, wysadził dosłownie y, kibel w powietrze.
Kibel.
Bo kiedyś petardy były bardziej dostępne.
Tak, Szkoła to, proszę Państwa, to jest...
<laughs>
To jest serial, który naprawdę... który opowiada o życiu. Teraz tak...
Ale jedno, ale jedno, co łączy wszystkie te, ser- te, te odcinki serialu Szkoła, to to, że zawsze wszystko kończy się happy endem. Bardzo często pojawia się karetka w tej szkole, zabiera jakiegoś ucznia, który się może naćpał za bardzo albo, albo uderzył głową w ścianę, ale zawsze wszystko kończy się dobrze, nikt nie umarł. Nawet jeden chłopak, któremu, y, y, który miał raka, no to wystarczyło, że mu obcięli jedno jądro i już jest zdrowy, nie? No.
Zacznijmy od tego, że wszystkie paradokumenty kończą się happy endem, nawet w zdradach można zauważyć happy end pod tytułem ale ja go nie zdradziłam, tylko tak chciałam. O.
No zależy też dla kogo.
Y...
No, czas, czasami ktoś zostanie skazany na wieloletnie więzienie i to już nie jest dla tego gościa happy end na przykład, nie?
A, dzień, który zmienił moje życie, to tylko tak na końcu zawsze ja pamiętam do dzisiaj. No, trafił do więzienia, ale matka go wspiera i żyją długo i szczęśliwie. Historia jakby wyciągnięta z bajki pod tytułem Kopciuszek, ale ta historia tak się niestety w niektórych przypadkach nie kończy, a szczególnie w prawdziwym życiu.
Gdzie naprawdę te historie z prawdziwego życia czasami nie mają za dużo wspólnego.
Hmm.
Po co przylazłaś?
Wynosić. Chata mi się swajczyła. Zostaw, to jest moje.
Sama buda? Tylko tyle masz?
Bo na tyle mnie było stać.
To seriale paradokumentalne to jest dosłownie encyklopedia wiedzy, jak i tego, co chcą nam scenarzyści przekazać. A my już niestety musimy powoli kończyć nasz dzisiejszy odcinek w tak okrojonym składzie, bo spotykamy się tylko w zestawieniu G G, czyli Gonti i Ginter. Adek niestety pracuje, a prezes no niestety nie mógł się z nami spotkać w dzisiejszym odcinku, ale mamy nadzieję, że za dwa tygodnie się z nami spotka. E, niestety mamy ukróconą trochę formę, ale chcemy też, żeby Państwo, no zmieniamy się dla Państwa, chcemy, żeby nasze odcinki były dosyć bardziej odbierane dla widzów.
Zmieniamy się. I zmieniamy się, ale Ginter, musimy jeszcze czynsz opłacić za studio.
E, jeszcze musimy czynsz opłacić za studio, dlatego jesteśmy w takich spartańskich warunkach, tu za moimi plecami jakaś Kalifornia. Yy, ale wracając, yy, Ameryka, yy, chcemy Państwu powiedzieć, że zapraszamy Państwa na naszego Twittera, gdzie ćwierkamy.
Ameryka.
Również zapraszamy na naszego Facebooka i na Forum Media dwa, gdzie mogą Państwo składać tematy, jak i opinie na nasz program. I również zachęcamy Państwa do tego, by składali Państwa opinie, jak i również komentarze na temat serialów paradokumentalnych, bo to jest naprawdę temat do wielkiej dyskusji. To już w tym programie wszystko. Spotykamy się jak zwykle za dwa tygodnie, a może i nawet szybciej, ale niezmiennie yy, żegnają Państwa Ginter.
I Gonti, szczęść Boże.
Żegnamy Państwa, do zobaczenia za dwa tygodnie.
Do zobaczenia.
I R. W tych spartańskich warunkach to szczególnie widać u Gontiego, który już nie ma ze sobą zielonego tła. Porozmawiamy sobie o różnicach między... E, o różnicach. Bla. To będzie na, to będzie na koniec.
<laughs> Face'a, ja bardzo lubię, ja bardzo, bardzo lubię okulary, a Ginter ma dzisiaj właśnie zajebiste okularki. O, bardzo proszę. Widzimy znowu Mateusza na dwudziestotrzycalowym ekranie w pełnej okazałości.
Dobra.
No, <laughs> no co?
Cenzurę sobie na ten ekran. Dobra, jeszcze raz.
Nie, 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 nie damy mi cenzury. Bardzo ładnie wyglądasz na moim...
Dobra.
Spokojnie, no to, to jedziesz normalnie, jakbyś lajfował, no. Kurwa, mi spadł mikrofon.
Tak, już jak się zacznie.
Czekaj, mikrofon.
<laughs> To też będzie na koniec.
Czekaj tu, kurwa, jeden.
Że Kinga jeden, siedem, jeden to ty, rozumiesz? To koniec, wiemy o wszystkim.
No dobra. Przepraszam.
Ja nie chciałem, żeby tak wyszło. No, nudziło mi się. Pomyślałem sobie, że wejdę na czat jako laska i, i trochę się pozgrywam. I ty się napatoczyłeś. Zaczęliśmy gadać. Następnego dnia znowu i...
Partnerem programu jest forum portalu media dwa kropka p l.